Gong! D J! Odpal to! Styl! WÓDŻITSU! To nie bicie, to styl, to WÓDŻITSU. Ręce w górę, klub tańczy w tym rytmie tu. Jeden łyk, drugi łyk, płynny ruch. Jak na macie balans luz, pełen luz. To nie bicie, to styl, to WÓDŻITSU. Cały klub dziś walczy w tym klimacie tu. Bum, bum, bas, gong robi szum. Wchodzę w trans, wchodzę w tryb WÓDŻITSU. Wchodzę w klub jak do dojo, pewny krok. Światło jak neony, bas jak cios. Nie ma spiny, to jest taniec i flow. Każdy ruch wyuczony, level pro. Szklanka w dłoń, ale full kontrola. Niech to szybciej tylko kto to ogarnia. D J kręci, parkiet faluje. Ja płynę jak mistrz, co się nie psuje. Lewo, prawo, obrót, stop. Jakby mata była pod stopą. Hop, każdy patrzy, bo mam styl. Nie walę, ja gram ten film. Tu nie chodzi kto padnie dziś, tylko kto do rana ma ten drill. WÓDŻITSU. To nie bicie, to styl, to WÓDŻITSU. Ręce w górę, klub tańczy w tym rytmie tu. Jeden łyk, drugi łyk, płynny ruch. Jak na macie balans luz, pełen luz. To nie bicie, to styl, to WÓDŻITSU. Cały klub dziś walczy w tym klimacie tu. Bum, bum, bas, gong robi szum. Wchodzę w trans, wchodzę w tryb WÓDŻITSU. Są co lecą, jakby jutra nie było, a potem leżą szybciej niż przyszło. Ja wolę styl, wolę klasę, dusza gra, lepsza faza. Nie mistrz ten, co pije na czas, mistrz ten, co jeszcze tańczy raz. Świat się kręci jak winyl, a ja stoję no prawie trzy. Krok w bok, obrót, śmiech. Parkiet płonie, wszyscy chcą więcej, ech. To jest klubowy rytuał. WÓDŻITSU, oficjalny styl miasta. W, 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 WÓDŻITSU. WÓDŻITSU. Ręce w górę. WÓDŻITSU. To nie picie, to styl, to WÓDŻITSU. Ręce w górę, klub tańczy w tym rytmie tu. Jeden łyk, drugi łyk, płynny ruch. Jak na macie balans luz, pełen luz. To nie picie, to styl, to WÓDŻITSU. Cały klub dziś walczy w tym klimacie tu. Bum, bum, bas, gong robi szum. Wchodzę w trans, wchodzę w tryb WÓDŻITSU.
D J, jeszcze raz. Styl walki parkietowej.
WÓDŻITSU.